Dzień dobry, nazywam się Julian Malaka. Spotykamy się w kolejnej części technologicznego podsumowania roku dwa tysiące dwudziestego czwartego. Tym razem przyjrzymy się dwóm zagadnieniom: zrównoważonemu rozwojowi oraz rynkowej odporności, postrzeganym z perspektywy koncepcji przemysłu pięć zero, czyli pewnej idei rozwojowej wynikającej z pewnych analiz, z pewnych danych historycznych, z pewnych doświadczeń oraz z pewnych prognoz, które wyznaczają nam te kierunki, te wartości, te przedsięwzięcia, które stanowią o konkurencyjności przedsiębiorstw produkcyjnych, ale również dotyczą sfer pozazawodowych, sfer, w których na co dzień stykamy się z technologiami cyfrowymi, w których to technika cyfrowa zaczyna nas otaczać, zaczyna dominować w pewnych obszarach i po to, byśmy byli jak najlepiej do tego przygotowani, byśmy byli odporni na różnego rodzaju zagrożenia, które z tego również mogą wynikać, warto budować swoją świadomość, warto budować swoją wiedzę. My taką wiedzę proponujemy Państwu w ramach przeglądu technologicznego, a poruszane w, se-, w tej serii podcastów zagadnienia są bezpośrednimi nawiązaniami do artykułów, które opublikowaliśmy Państwa, dla Państwa w ramach dwudziestu dziewięciu wpisów w przeglądzie technologicznym, czyli w jednym z narzędzi oferowanych przez Fundację Platforma Przemysłu Przyszłości. W poprzednim odcinku wyznaczyliśmy sobie pewne ramy tego, w jakim kierunku zmierza rozwój sztucznej inteligencji w kontekście bezpośredniego oddziaływania na człowieka, zarówno w sferze zawodowej, jak również w sferze pozazawodowej. Skupiliśmy się na wątkach komunikacji zarówno międzyludzkiej, jak również komunikacji człowieka z maszyną. Poruszyliśmy wątek sieci komunikacyjnych, tych rozwiązań telekomunikacyjnych, kontekst przetwarzania sygnałów, kontekst jakości tego sygnałów, ale również wskazaliśmy sobie, gdzie w sferach pozazawodowych różnego rodzaju czujniki, generowanie danych, przetwarzanie tych danych, zaawansowana analityka wsparta między innymi sztuczną inteligencją może się pojawiać. Wskazaliśmy sobie również pewne rozwiązania typowo fizyczne, wręcz mechaniczne, które mogą wspierać nasze codzienne funkcjonowanie, nasze czynności i prace fizyczne. Dziś postaramy się zerknąć jeszcze raz na pewne dokonania w zakresie elektroniki, na pewne dokonania technologiczne w procesach, w prowadzeniu tych procesów technologicznych, w ich optymalizacji, po to, by przy jak najmniejszym zużyciu zasobów osiągany był jak najlepszy, jak najbliższy pożądanemu rezultat przetwarzania tych zasobów, zatem na optymalizacji zasobów, które nas dookoła do, y, otaczają i y, dotyczy to bezpośrednio sfery naszego dobrostanu, jako że dbałość o nasze otoczenie, o nasze środowisko funkcjonowania jest ewidentnie wpisana w orientację w człowieka. Zatem jednym z pierwszych wniosków, które wyciągamy, jest fakt, że racjonalna, zrównoważona transformacja jakiegokolwiek biznesu musi być motywowana bezpośrednim wsparciem człowieka w bardzo różnej roli, nieraz w roli dostawcy, pracownika, producenta, w innym przypadku w roli konsumenta tych dóbr. W każdym przypadku cała technologia, całość możliwości wsparcia człowieka w jednej, jak również w drugiej roli musi być motywowany tym właśnie wsparciem. No i jest to wniosek wyciągnięty bezpośrednio z opracowań i z analiz, na które powołałem się już wcześniej, które wprost wskazują, które przedsiębiorstwa i które przedsięwzięcia mają szansę powodzenia i przetrwania na rynku w długim okresie, by jak najlepiej odzwierciedlały potrzeby i cechy tego rynku. Jeśli chodzi o samą elektronikę, która dotyczy zarówno wytwarzania produktów, wprowadzania tych produktów na rynek, która jest elementem obecnym niemal w każdym produkcie konsumenckim we współczesnym czasie, mamy tutaj kilka przełomowych rozwiązań. Mianowicie, jak to w wielu przypadkach postępu naukowego, naukowcy inspirują się naturą, podglądają pewne procesy, to jak one są prowadzone w tych ekosystemach naturalnych i próbują przenieść to na sferę inżynierską, na sferę prowadzenia procesów technologicznych, wytwarzania bądź też projektowania produktów. Okazuje się, że elektronika, która z jednej strony musi być wydajna, zminiaturyzowana, jak najmniej energochłonna, musi być również biodegradowalna. To jest jeden z filarów zrównoważonego rozwoju, na którym skupiamy się obecnie. No i okazuje się, że pewne struktury naturalne, struktury liści, struktury roślin mogą być inspiracją do projektowania ścieżek przepływu informacji właśnie w systemach elektroniki. Bezpośrednio tego dotyczy artykuł, który Państwu zaproponowaliśmy. Natomiast z elektroniką wiąże się jeszcze jeden parametr, który jest nierozerwalnie związany z przepływem prądu, czyli powstawanie ciepła. Oczywiście w wielu przypadkach jest to proces resztkowy, jest to rzecz niepożądana, ale w innym przypadku w kontekście energetycznym i w kontekście grzewczym jak najbardziej to ciepło jest nam potrzebne. Okazuje się, że również zmieniają się materiały, które to ciepło przewodzą, w których to ciepło może powstawać. Istnieją pewne koncepcje pewnych substancji, pewnych materiałów, pewnych połączeń tych materiałów, We współpracy ze wspomnianą wcześniej elektroniką, e, mogące e, przynieść nam optymalizację ogrzewania budynków. Tak zwane e-cegły, które same w sobie stanowią materiał budulcowy, jak również materiał grzewczy. Na ten temat przygotowaliśmy dla Państwa artykuł pod tytułem Przyszłość bez grzejników dzięki e-cegłom. Jeżeli mowa o systemach energetyki, o systemach generowania ciepła, to jest z nim związany również jeden z niepożądanych procesów, proces emisji. Emisji C O dwa między innymi. Jeśli chodzi o sam recykling tego właśnie, tej właśnie substancji, no to już na poziomie technologicznym, czyli przy prowadzeniu procesów wytwarzania, należy zastanowić się, jak ten recykling wprowadzić, jak generować pewien obieg zamknięty, dlatego że zrównoważony rozwój jest wprost wpisany w filozofię gospodarki obiegu zamkniętego. Na, natomiast a, naukowcy i e, wynikające z ich pracy dokonania wnioski e, pozwoliły doprowadzić nas do koncepcji i do metod recyklingu C O dwa przy produkcji metanu. Jest to już na tyle rozpoznana metoda i technologia, że obecnie pra- trwają prace już nad jej uprzemysłowieniem. Zatem w zakresie materiałów, które przybliżają nas do osiągnięcia tych celów, dzieje się bardzo dużo, nie tylko w kontekście energetycznym i grzewczym, również w kontekście generowania samej energii. Zatem te materiały również przysłuża-, mogą nam się przysłużyć w odnawialnych źródłach energii. Zatem przełom w energetyce słonecznej to jest kolejna propozycja artykułu, który dla Państwa widnieje w przeglądzie technologicznym we wpisach z dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. To wszystko są pewne rozwiązania, które pozwalają nam zoptymalizować zużycie zasobów. W kontekście kosztochłonności między innymi tych zasobów, ale również w kontekście marnotrawstwa ważne jest z perspektywy biznesowej, by osiągać jak najwyższe wydajności, jak najwyższe poziomy efektywności zarządzania tymi zasobami, dlatego że to właśnie podejście może stanowić o rynkowej odporności, czyli o przetrwaniu na rynku tych podmiotów, które rzeczywiście rzetelnie przyglądają się, analizują te wskaźniki wydajności, jak również emisyjno, emisyjności oraz kosztochłonności i energochłonności pewnych zasobów produkcyjnych i bezpośrednio te wskaźniki mogą mieć przełożenie na konkurencyjność rynkową. Oczywiście nie jest to jedyna sfera, dlatego że bezpośrednio rozwój maszyn technologicznych, procesów, pewnych technologii produkcyjnych, w tym te-, technologii druku trzy D, również może stanowić o przewadze, o pewnej sile przeważającej tę odporność rynkową danego przedsiębiorstwa. Sama elektronika jest tutaj znów dobrym przykładem, dlatego że komponenty elektroniki, komponenty systemów, których, z których zbudowane są współczesne urządzenia, bardzo skomplikowane nieraz, nieraz wymagające bardzo me-, precyzyjnych i wyszukanych metod technologicznych, To jest bardzo dobry przykład sfery, w której druk trzy D bazujący na przykład na procesach laserowych może być zaimplementowany. Tego właśnie dotyczy kolejna propozycja artykułu pod tytułem Drukowane w trzy D mikrosuperkondensatory. Kondensatory nie są jedynym przykładem komponentów obecnych, że tak powiem, na pokładzie urządzeń elektronicznych. Tranzystory są równie szeroko stosowane w projektach, w konstrukcji tych urządzeń. Natomiast okazuje się, że również skala nano jest tutaj interesująca w kontekście tych technologii tranzystorowych. No i w związku z tym zaproponowaliśmy Państwu również wgląd w pewne dokonania ośrodków badawczych dotyczące bezpośrednio wytwarzania w skali nano tranzystorów. I również zostało to opatrzone takim hasłem, takim podtytułem jak przyszłość elektroniki. Zachęcam Państwa do zweryfikowania tego, na jakim etapie jest dążenie do osiągnięcia tej przyszłości elektroniki z wykorzystaniem nanoskalowych tranzystorów. Same maszyny działające w sposób wyizolowany, powiedzmy jako pewnego rodzaju wyspy, nie stanowią o przewadze. Dopiero kiedy te maszyny zintegrujemy, skomunikujemy, jeżeli uzyskamy pełny przepływ danych na miarę internetu rzeczy, czy też przemysłowego internetu rzeczy, jeżeli mowa o maszynach technologicznych przemysłowych, dopiero wtedy możemy mówić o pewnej wartości dodanej wynikającej z możliwości przeanalizowania tych danych, na podstawie tego z dokonania pewnych czynności korekcyjnych, jeżeli zidentyfikujemy pewne anomalia, oraz z dokonywania pewnych czynności optymalizacyjnych, czy to jeśli chodzi o wspomniane wcześniej zużycie mediów przez te maszyny, materiałów, surowców, półproduktów i tak dalej, czy to jeśli chodzi o samo, samo prowadzenie tych procesów technologicznych, czynności manualnych, bądź też obecność człowieka przy tych maszynach, czyli systemy analityki w kontekście zabezpieczenia, bez, zabezpieczenia wprost pracy przy tych maszynach. Okazuje się, że wspomniane w pierwszej części metody wirtualnej bądź poszerzonej rzeczywistości, skojarzone z systemem cyfrowego bliźniaka, czyli takiej wirtualnej repliki tej właśnie maszyny bądź tego systemu, który podlega w danej chwili analizie, mogą być kluczem do rozwiązania pewnych problemów, do przewidywania pewnych sytuacji, pewnych scenariuszy, które mogą wystąpić, które są niepożądane i na które można się już w fazie projektowania bądź konstruowania maszyny przygotować. Zatem cyfrowy bliźniak, poziom rozwoju tej technologii i to, do czego można już go zastosować, jest przedmiotem jednego z artykułów, który również w przeglądzie technologicznym wpisuje się w kontekst, w kontekst kształtowania rynkowej odporności, ale jak widzimy, wpisuje się on również w dwa pozostałe filary, czyli zrównoważony rozwój, jak również orientację na człowieku.
Warto również wskazać przy tym wątku łączności między maszynami, wymiany informacji pomiędzy maszynami a systemami analitycznymi, właściwie w sieciach rozproszonych, w sieciach, w sieciach bazujących na chmurze, na łączności internetowej, o cyberodporności, o zagrożeniach, które wynikają z niepożądanego dostępu do informacji. Wskazujemy na ten wątek jako bardzo istotny, wręcz nieodzowny w każdym procesie transformacji przedsiębiorstwa w kierunku cyfrowego przemysłu przyszłości. Okazuje się, że również w sferze legislacyjnej podejmowane są pewne, pe-, pe-, pewne działania, pewne wysiłki po to, by uporządkować, by sklasyfikować pewne zagrożenia, by zaproponować pewne, e, rozwiązania tych zagrożeń, pewne metody unikania ryzyk, które wynikają bezpośrednio ze współczesnej łączności komunikacyjnej realizowanej między innymi przez internet. Unijny Akt o cyberodporności, czyli wymogi dla branży I C T, to tytuł artykułu, który bezpośrednio dotyczy tego, e, tematu. Zatem uważam, że warto zamknąć, e, taką klamrą te wszystkie wątki, o których tutaj rozmawiamy, przypominając Państwu pewne treści publikowane w ramach przeglądu technologicznego, właśnie nawiązaniem do cyberbezpieczeństwa, cyberodporności, ponieważ wprost jest to element stanowiący o odporności rynkowej każdego, e, przedsiębiorstwa, e, współcześnie wytwarzającego jakiekolwiek wręcz produkty na rynku. Podsumowując, w ramach przeglądu technologicznego w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku opublikowaliśmy dla Państwa dwadzieścia dziewięć artykułów. Wiele z nich nie zostało przeze mnie wprost wskazane w tym naszym spotkaniu w ramach tego, e, podcastu, natomiast zachęcam do zapoznania się z tymi treściami bezpośrednio na stronie Fundacji Platforma Przemysłu Przyszłości. Mamy tam pewne filtry, pewne narzędzia wyszukiwania tych treści. E, więcej pogłębionych informacji na temat samych technologii, możliwości ich osadzenia w pewnych systemach produkcyjnych, w pewnych kontekstach i tego, z jakimi potencjalnymi możliwościami, ale również zagrożeniami wiąże się zaimplementowanie tych techno-, technologii, znaleźć można w nawigatorze technologicznym. Jest to odrębne narzędzie od wspomnianego przeze mnie wcześniej przeglądu technologicznego, które już bezpośrednio skierowane jest do takiego merytorycznego wsparcia przedsiębiorców w poszukiwaniu skutecznych rozwiązań w gąszczu rozwiązań, który w zasadzie nas dotyczy, który nas otacza, czego dowodem jest tak wiele treści publikowanych w przeglądzie technologicznym na temat samych innowacji na bardzo różnym poziomie wdrożenia, czy to w kontekście badań laboratoryjnych, czy to już w fazie badań przemysłowych, bądź też bezpośrednio u progu uprzemysłowienia tych technologii. Serdecznie Państwu dziękuję za spotkanie, za wysłuchanie treści, które podsumowały Te wszystkie właśnie innowacje i doniesienia ze świata naukowego publikowane w przeglądzie technologicznym w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Chciałbym przy tej okazji złożyć Państwu serdeczne życzenia na nadchodzący rok dwa tysiące dwudziesty piąty, jak najszerszego zakresu implementacji i skutecznej współpracy z tymi właśnie nowoczesnymi, innowacyjnymi technologi-, technologiami cyfrowymi oraz pełnej świadomości tego, jak one mogą nas wspomagać, ale w jakich sferach również one mogą stanowić pewne zagrożenia, by naszą własną odporność w tej gospodarce cyfrowej również wspomagać w sferach pozazawodowych. Dziękuję jeszcze raz. Do zobaczenia, do usłyszenia.